Małgorzata weszła do kuchni. Maker już tam był. Siedział przy stole. Pośrodku stała butelka otoczona talerzami z solonymi grzybami, kwaszoną kapustą, małosolnymi ogórkami, szynką, marynowanymi pomidorami, śledziem z cebulą i ikrą łososia. Na patelni smażyły się ziemniaki. W piekarniku na blasze stygła kurczak w majonezie. Rzuć picie, Maker, powiedziała Małgorzata, bo już nie mam siły tego znosić. Prawie codziennie pijesz. Maker z zaskoczeniem spojrzał na żonę. Rzucić? Cicho zapytał. W pięćdziesiąt osiem lat. Zdajesz sobie sprawę, co mówisz, Małgorzato? Przecież dziś jest wolne. Sam sobie wszystko przygotowałem, nakryłem. To ostatnia radość w moim życiu. Niczego innego nie mam, co grzeje duszę i uspokaja serce. A ty chcesz, żebym to rzucił. No kim ty w takim razie jesteś, Małgorzato? Nie mów głupot, powiedziała. Jedyna radość to dla niego. Patrzeć na ciebie to wstyd. Nie tylko sam ze sobą rozmawiasz, ale już nawet pijesz sam. Kropka. Czy ty nie rozumiesz, że z każdym dniem głupiejesz coraz bardziej? Ze mną to straszne życie, Maker. To ja głupieję z każdym dniem. Maker naprawdę się zdenerwował. To ze mną straszne życie. Jak możesz w ogóle takie rzeczy mówić? Głupieję podobno. Będzie pani. Takich mężczyzn jak ja, którzy wszystko sami robią, nawet kurczaka sobie usmażą, dziś nie znajdziesz. A to, że sam ze sobą rozmawiam i piję. Bo w domu nie mam z kim porozmawiać ani wypić, tylko z samym sobą. Mam co opowiedzieć. Ale nie ma komu, Małgorzato. Tak, piję sam ze sobą i rozmawiam, bo muszę. A z kim niby mam pić i rozmawiać? Z tobą. Małgorzata nie odpowiedziała. Wiesz, jak mnie na fabryce szanują, kontynuował swój monolog Maker. Tak, tam prawie że mnie codziennie czczą. I nikogo nie przeraża, że rozmawiam sam ze sobą i piję, bo to cenią. Zwracają się do mnie nawet per imię i nazwisko. Sam dyrektor generalny wita mnie za rękę i pyta o zdrowie. Głupieje. Ty, Małgorzato, nigdy głupich nie widziałaś. Głupi, Małgorzato, to ci, co sami ze sobą nawet nie rozmawiają. Tak, tak, i osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie przy szlifierce nie zarabiają. I kurczaka na kolację sobie nie usmażą. Pokazałbym ci, kto tu jest głupi. Ale ty sama stałaś się zbyt mądra. Małgorzata uśmiechnęła się. Co mi tam w twoich pieniądzach, Maker? Powiedziała. Ja też swoje mam. Zarabiam nie mniej od ciebie. Więc albo rzucisz picie, albo się rozchodzimy. Już ci powiedziałem, że to moja jedyna radość w życiu, odpowiedział Maker. Więc niczego rzucać nie zamierzam. I koniec tej rozmowy. Dziś jest wolne i mam do tego prawo.
Dobrze. Zostań więc ze swoją jedyną radością, a ja sobie pójdę. Nie będę wam przeszkadzać w szczęściu. Idź sobie, gdzie chcesz, Małgorzato, powiedział Maker. Tylko potem sama będziesz żałować, żałować. Ja. Oczywiście, odpowiedział Maker. A gdzie ty niby pójdziesz, nieszczęsna, znajdę sobie miejsce. O mnie się nie martw. Ważne, żebyś ty sam się nie zgubił ze swoją jedyną radością. Nie zgubię się, powiedział Maker, wskazując na pełną butelkę. Z nią, Małgorzato, na pewno się nie zgubię. A jeśli będzie trzeba, szybko znajdę sobie inną, która nie będzie stawiać ultimatum i stawiać warunków. Wiem, ile jestem wart, Margo. Nie rozśmieszaj mnie, Maker, powiedziała Małgorzata. Gdzie ty sobie inną znajdziesz? Komu potrzebny jest pięćdziesięcioośmioletni zgorzkniały pijak? Z powodu twojego pijaństwa nikt cię nie chce. Nawet z twoją wysoką pensją, ach, nie jestem nikomu potrzebny, zawołał Maker. A czemu to nie odeszłaś ode mnie przez wszystkie te lata? Dlaczego żyłaś ze mną tyle lat? Może dlatego, że cię żałowałam, odpowiedziała Małgorzata. Najpierw żałowałam twojej mamy, bo była dobrą kobietą i wiele mi pomogła. Kiedy byliśmy jeszcze młodzi, zawsze mi pomagała z dziećmi i pieniędzmi, broniła mnie przed tobą. Nie chciałam więc zasmucać jej odejściem, a miałam nadzieję, że poradzisz sobie z tym problemem. A gdy nasza młodość minęła i twojej mamy już nie było, jak mogłam cię porzucić? Przecież wiedziałam, że nikomu inny nie jesteś potrzebny. I ja, zdziwił się Maker. Niepotrzebny? Szczerze mówiąc, nic głupszego w życiu nie słyszałem, powiedział Maker. Gdybyś wiedziała, ile kobiet kręci się wokół mnie i jak jestem potrzebny w rodzinie. Albo jesteś ślepa, albo udajesz. Spójrz na mnie, spójrz, każda by za mnie poszła. Do emerytury mam jeszcze siedem lat. I to nie ty ode mnie nie odchodziłaś z litości, ale ja z tobą żyłem te wszystkie lata, bo najpierw mama mnie o to prosiła, a potem, gdy jej nie stało, chciałem, żeby dzieci dorosły i stanęły na nogi. A poza tym, ciebie też żałowałem. Więc tak to wygląda, Małgorzato. A ty mówisz, żebym rzucił picie. Jak mogę? To jedyna radość w moim życiu. Raczej ciebie porzucę, Małgorzato, niż rzucę picie. Wychodzi na to, Maker, że żyliśmy razem dwadzieścia osiem lat, ale nie kochaliśmy się, tylko bezskutecznie żałowaliśmy siebie nawzajem, powiedziała Małgorzata. A w rzeczywistości żaden z nas nie potrzebował tej litości, prawda, wychodzi na to, zgodził się Maker. I według tego wszystkiego, Maker, to nie ja jestem twoją jedyną radością w życiu, tylko ona, Małgorzata, wskazała na butelkę. I jesteś gotów mnie na nią zamienić. Wychodzi na to, spokojnie potwierdził Maker. Więc idę sobie. Rób, co chcesz, powiedziała Małgorzata. A poradzisz sobie beze mnie? Zapytała Małgorzata.
Jesteś pewien? Czy to tylko puste słowa? Nie martw się o to, odpowiedział Maker, jeśli coś się stanie, znajdę pomoc. Nie brakuje mi adoratorek. Nie chciałem ci mówić, ale nawet dwudziestolatki na mnie patrzą. A czemu niby one na ciebie patrzą? No bo czemu by nie? Przecież jestem nie tylko szlifierz szóstej kategorii. Umiem śpiewać i tańczyć. Potrafię pięknie mówić. A do tego jestem wesoły. Nie ma się mnie czego wstydzić w towarzystwie. Potrafię się zachować, bo znam swoją wartość. I wiem, jak się odpowiednio zaprezentować. No a co, że czasem sobie pozwolę na kieliszek? Przecież mi to nie szkodzi. Nie szkodzi? Nie. Wręcz przeciwnie. Dodaje mi charyzmy i pewności siebie. Staję się, że tak powiem, bardziej artystyczny. Przychodzą mi do głowy mądre myśli, improwizuję. Staję się bardziej swobodny, a to pozwala mi w pełni ujawnić moją genialność, moją interesującą osobowość. Gdyby nie ty, Małgorzato, zostałbym wielkim artystą, piosenkarzem albo tancerzem, bo jestem interesującą osobą, Małgorzato. Gdyby nie ty, rozwinąłbym swój talent. Przecież nie zauważałaś, jak innym ludziom jest ze mną ciekawie. Zauważałam, odpowiedziała Małgorzata. A ty, Margo, w ogóle jesteś nudna. Z tobą żyć to nuda. Nawet w gościach jesteś jak nieżywa. Nie śpiewasz, nie tańczysz, mądrych słów nie powiesz. Anegdot nie znasz i poczucia humoru ci brakuje. A wiesz czemu? Czemu? Zapytał Maker. Bo nie pijesz, odpowiedziała Małgorzata. Zapraszają cię do gości tylko ze względu na mnie, Makarze. Beze mnie nie miałbyś nawet znajomych, bo jesteś nudny, Makarze. A ty uważasz się za wielkiego artystę. Ja, Małgorzato, jestem interesującą osobą i ty o tym wiesz równie dobrze jak ja. Tylko ze złośliwości nie chcesz tego przyznać. A może mi po prostu zazdrościsz? Zazdroszczę. Czego? Tego, że potrafię to, czego ty nie potrafisz, Małgorzato, bo znam swoją wartość i mam poczucie własnej godności, przekonałaś mnie, powiedziała Małgorzata. Teraz mogę odejść od ciebie z czystym sumieniem. Sama złożę pozew rozwodowy. Mieszkanie podzielimy na dwa w różnych dzielnicach. Do rozwodu i podziału będę mieszkać na działce, Maker nic nie powiedział. Milcząco patrzył, jak Małgorzata pakuje rzeczy. Żegnaj, Makarze, powiedziała Małgorzata, gdy wszystko było spakowane, odchodzisz? Zapytał Maker. Tak po prostu? I nic więcej nie chcesz powiedzieć na pożegnanie? Wszystko zostało powiedziane, Makarze, odpowiedziała Małgorzata. Nie ma już nic do dodania. Chyba że to. Małgorzata położyła na stoliku pendrive, obejrzyj to, jak będziesz miał czas, powiedziała. To krótkometrażowy film o tobie, Makarze. Ty w roli głównej. W jakim sensie?
Zdziwił się Maker. Przez długi czas, gdy była taka możliwość, nagrywałam cię na wideo podczas twoich szczęśliwych chwil, wyjaśniła Małgorzata. Nie chcesz zobaczyć siebie z boku i zrozumieć, jaki jesteś w tych okresach swojego życia? Nie chcesz zrozumieć, jak interesującą osobą jesteś i jak postrzegają cię inni? Zobaczysz, jaki jesteś dowcipny i mądry. Jak pięknie śpiewasz i jak świetnie tańczysz. Zwróć szczególną uwagę na swoje żarty i anegdoty. Hektarów, hektarów, zaśmiał się nerwowo Maker. Żegnaj, powiedziała Małgorzata i wyszła. Minęła godzina od wyjścia Małgorzaty. Maker siedział przy komputerze i oglądał nagranie. Obrzydliwość, myślał. Ohyda. Świństwo, jak ona mogła? Uch, ta żmija. Czy to naprawdę ja? Nie, ale jak ona mogła? Po C O. Co chciała tym powiedzieć? Tego, C O zobaczył Maker, nie widział nawet w najcięższych filmach o szkodliwości alkoholizmu. W dzieciństwie w szkole pokazywano mu filmy o szkodliwości picia, ale nawet tam nie było takiej obrzydliwości, świństwa i podłości, jakie zobaczył w filmie nakręconym przez jego żonę o jego życiu. Kiedy ona w ogóle zdążyła to wszystko nagrywać? Zastanawiał się Maker. Tutaj były prawie wszystkie imprezy, wszystkie biesiady z ostatnich kilku lat. I w domu, i w gościach, i na działce, i w restauracjach. Boże, jaki wstyd! I to ja. Ale dlaczego niczego takiego u siebie nie zauważyłem? Wręcz przeciwnie, myślałem, że jestem inny. A może to nie ja? Może ktoś przebrał się za mnie i po prostu odegrał rolę? W pewnym momencie Maker poczuł się tak źle z tego powodu, że uciekł do toalety. Wracając, kontynuował oglądanie. Tak, tak, myślał Maker, to pamiętam, na działce u kogoś tam. Już nie pamiętam u kogo. Wtedy najadłem się pieczonego mięsa, pamiętam, że wtedy pięknie śpiewałem i świetnie tańczyłem. Mam nadzieję, że Małgorzata to nagrała. Ciekawe byłoby to zobaczyć. Oczywiście Małgorzata to także nagrała. I Maker zrozumiał, co nazywał pięknym śpiewem i zdrowym tańcem. Byłem pewien, że najpierw tańczyłem lezginką, myślał Maker. A potem zatańczyłem cygańskiego. Pamiętam, że bardzo się starałem i byłem pewien, że wszyscy zachwycają się moimi tańcami. A wychodzi na to, że po prostu stałem przy muzyce, pośrodku dużego tarasu, po kolei uderzałem nogami o podłogę, machałem rękami na boki, uderzałem się nimi w uda i kręciłem głową. I to nazywałem lezginką i cygańskim. A po co kręciłem głową? Jaki wstyd! Nie, to nie może być prawda. I to ja nazywałem to pięknymi tańcami? To nie ja. Jakie obrzydliwe miny robiłem przy tym. Boże! Kogo ja naśladowałem? Następne, co zobaczył Maker, to sceny, w których flirtuje z innymi kobietami.
Co to za bzdury opowiadam? Boże, myślał Maker, patrząc na te ujęcia. A co znowu z moją twarzą? Dlaczego ciągle robię jakieś dziwne miny? Czy to według mnie wygląda ładnie? Panie, jaki ja jestem brzydki w tych momentach. Czy naprawdę myślałem, że jeśli będę robić takie miny, to spodobam się kobietom? I po co ciągle wyciągam grzebień i poprawiam fryzurę? Dalej Maker zobaczył, jak opowiada żarty, wesoło opowiada anegdoty, to wcale nie jest śmieszne, z przerażeniem pomyślał Maker. Nie jest śmieszne do tego stopnia, że to nawet nie jest wulgarne, a chce się płakać. Mało tego, że same historie i żarty są nieciekawe, to jeszcze moje miny. Dlaczego ciągle mrugam i wystawiam język? Gdy mówię. Czy myślę, że w ten sposób przypominam wielkiego aktora? Tak chyba. Jaki koszmar, potem była scena, gdzie Maker grał na grzebieniu szybki mołdawski taniec. Albo raczej próbował grać. Może kiedy piję, to nie tak dobrze słyszę, pomyślał Maker. Ale dlaczego nikt mi wtedy nie powiedział, że to jest do niczego? Dlaczego? Z drugiej strony i tak bym w to nie uwierzył, bo wydawało mi się, że gram wirtuozowsko. Film doszedł do momentu, gdy Maker na noworocznym przyjęciu pięknie śpiewał. Ze wstydu Maker nawet zasłonił twarz rękami. Okazuje się, że po prostu darłem się na całe gardło, żeby zagłuszyć wszystkich. Tak to było. I po C O jeszcze machałem rękami? Po C O. A co jest z moją twarzą? Skąd na niej tyle złości i nienawiści? Czy mi się wydaje? Nie. Nie wydaje się. Sądząc po twarzy, na pewno w tym momencie nienawidziłem kogoś. Ciekawe kogo. Piosenka jest przecież taka ciepła, podmoskiewskie wieczory. Tylko dlaczego tak krzyczę? I czemu jestem tak wykrzywiony? Wygląda to, jakbym nie śpiewał, a kogoś przeklinał. Boże, jaki wstyd! Dalej Maker zobaczył, jak on i jakiś inny facet rozmawiają w czyjejś kuchni. Było to ósmego marca. Pamiętam, że wtedy omawialiśmy jakąś bardzo ważną kwestię, myślał Maker z przerażeniem, patrząc na komputer. Byłem przekonany, że wymyśliliśmy coś wybitnego. Ciekawe, co takiego wymyśliliśmy. Obejrzawszy ten fragment, Maker zrozumiał, że tamtego wieczoru on i jego znajomy, którego imienia już nawet nie pamięta, w ogóle nic poważnego nie omawiali, chociaż przy tym coś mówili i obaj często się nawzajem przerywali. Dochodziło nawet do krzyków i wzajemnych obelg, ale zrozumienie sensu ich rozmowy było niemożliwe. Maker próbował to zrozumieć. Kilka razy oglądał ten fragment, ale nic nie pojął. I to przy tym, że wszystkie wypowiadane słowa były bardzo dobrze słyszalne. Zrozumiałe były nawet przekleństwa, ale o czym rozmawiali, nie było jasne. Jak to możliwe, myślał Maker.
Przecież dobrze pamiętam, że zrozumieliśmy się nawzajem, wszystko ustaliliśmy, o wszystkim się dogadaliśmy. O czym się dogadaliśmy? I co zrozumieliśmy? To jest po prostu zbiór jakichś słów, które w ogóle nie mają ze sobą sensu. Jaki koszmar! A przecież wtedy pomyślałem o sobie, że jestem bardzo mądrym człowiekiem, mądrzejszym od wszystkich. Wydawało mi się, że umiem tak interesująco rozumować. Maker wyłączył komputer. To wcale nie był koniec filmu, ale już nie mógł więcej oglądać. Zadzwonił do żony. Radośnie odebrała Małgorzata. Wielki artysta zadzwonił. Czego potrzebuje interesujący człowiek od niepotrzebnej i nieinteresującej kobiety? Jak mogłaś, Małgorzato, tak okrutnie ze mną postąpić? Zapytał Maker. A co ja takiego u was zrobiłam, Makarze? Zdziwiła się żona. Nakręciłam film o ukochanym mężu i w każdym znaczeniu interesującym człowieku. Chciałam, żeby inni też poznali, jaki ty jesteś. Jak pięknie śpiewasz, świetnie tańczysz, śmiesznie żartujesz i interesująco dyskutujesz. A poza tym na grzebieniu grasz takie rozgrzewające mołdawskie tańce. Swoją drogą, gdzie ty się tego nauczyłeś grać na grzebieniu? Małgorzato, przestań, żądam tego. Co takiego, nie rozumiem. Ja po prostu chciałam pozostawić po tobie miłą i długą pamięć, żeby potem pokazywać dzieciom, wnukom i prawnukom, żeby wiedzieli, pamiętali, jaki wielki człowiek był ich ojciec, dziadek i tak dalej. Czego się martwisz, Makarze, nie rozumiem. Z tobą sam dyrektor codziennie wita się za rękę, a ty chcesz popaść w melancholię. No. Przestań natychmiast. Proszę cię, Margo, powiedział Maker, nie pokazuj tego nikomu, szczególnie dzieciom i wnukom. Zgoda. Nie, Makarze, odpowiedziała Małgorzata, tak nie mogę. Włożono w to dużo pracy, a poza tym mam bardzo duże nadzieje na ten film, a ty mówisz, nie pokazuj nikomu. Na pewno pokażę i to w pierwszej kolejności dzieciom, wnukom i prawnukom. Może chcę, żeby oni stali się tacy sami jak ty, ale nie rozumiem, co ci się nie podoba, Makarze, czy to po prostu twoja skromność. W takim razie, Makarze, zapewniam cię, że skromność tu nie jest na miejscu. Niech wszyscy zobaczą, jaki jesteś we wszystkich znaczeniach wielki i interesujący człowiek i że gdybyś nie został szlifierem, to pewnie zostałbyś albo wielkim filozofem, albo wielkim tancerzem. W najgorszym razie wielkim śpiewakiem. Mam nadzieję, że w moim filmie to pokazałam. Powiedziawszy to, Małgorzata wyłączyła telefon.